Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, witam was w szkolnym vlogu ze mną. Tylko że tym razem nie będzie taki zwykły vlog ze mną, tylko że dzisiaj jedziemy na wycieczkę na trzy godziny. Ogólnie ta wycieczka jest wymagana z powodu, że ta cała wycieczka jest z geografii i ogólnie dzisiaj jedziemy do Birminghamu. Jedziemy tam od pierwszej lekcji na długą przerwę, czyli wrócimy dopiero na długiej przerwie do szkoły. Ale tak jak już mówiłem wcześniej, ta wycieczka jest wymagana z powodu, że jeśli nie pojedziemy na tą wycieczkę, to pewnie oblejemy nasz kurs z geografii i nic nie dostaniemy, jakby żadnych ocen. Ale ogólnie teraz wam przeczytam, o co chodzi mi i czemu ogólnie jedziemy na tą wycieczkę i czemu jest ona wymagana. Wycieczka plenerowa z geografii to wycieczka edukacyjna, często będąca częścią kursu geografii, podczas której uczniowie udają się w określone miejsce, aby z pierwszej ręki poznać fizyczne i ludzkie aspekty środowiska, stosując wiedzę zdobytą w klasie i w rzeczywistych, stosując wiedzę zdobytą w klasie i w rzeczywistych sytuacjach. Wycieczki te mogą obejmować gromadzenie danych, analizę i obserwację krajobrazów, ekosystemów i społeczności. I ogólnie dzisiaj będziemy zwiedzać trzy miasta. W tych trzech miastach musimy wyjść i żeby, i żeby pójść do danej lokalizacji i żeby się na przykład zapytać ludzi, co myślą o tym i co myślą o tamtym. Nie wiem za bardzo, jak ja mam to wam określić, tylko że to jest naprawdę takie skomplikujące a po polsku, gdy to mówię po polsku, a to jest tak łatwe do powiedzenia w angielsku, także powiem wam, że mam nadzieję, że to mi się dzisiaj uda. Jestem ogólnie strasznie zestresowany, także mam nadzieję, że to mi się uda. Jest ogólnie dzisiaj ósmego lipca, godzina siódma dwa i ja muszę wyjść za jakieś trzy minuty, także nie wiem, czemu dalej do was gadam, ale mam nadzieję, że chyba zrozumieliście, o co mi chodzi. Teraz idę się pakować i widzimy się, gdy już będę wchodzić.
A mess. I look like I've just woken up.
<laughs> Hey, Fever be like.
Yeah.
Ogólnie teraz jesteśmy w kantynie i teraz czekam na naszą nauczycielkę od geografii. Ogólnie dostaliśmy takie coś, gdzie musimy to zabrać ze sobą. Na ten... <laughs> You just staring at me like I'm literally talking rubbish.
Well, yeah, I'm trying to like think. I don't even know what you're saying.
Yeah, I basically explained them that what we're doing and what we had given to do.
Oh.
Z tego, co nam powiedzieli, to mamy zabrać ze sobą albo piórnik, albo długopis, także ja mam długopis i swój piórnik. A ogólnie nasze grupy to będą tylko ja i Dakota, so it's gonna be only us two, right?
Yeah.
Yeah. I'm kind of stressed because, bro, what if someone actually gets rude? <laughs> I mean, like, it's gonna be so awkward when they're gonna be like, no, go away.
I know, yeah, what I'm gonna do.
That's gonna be so awkward.
And we're gonna be like, okay, have a lovely day. No, I don't want to say have a lovely day if someone's rude to me.
<laughs> Even
I want to be rude back. I don't want to be like, okay, have a lovely day.
they'll be like, yeah, see you later. Go on, let's go. Ah, let's go there then. Say hi.
My eyes are gonna pop out.
Look at him.
My eyes and
What the hell? Szczególnie teraz skończyliśmy naszą pierwszą listę i ogólnie teraz jesteśmy w... Wait, what's this? Wait, what is this like area called?
Survey.
What is the area that we're in, that we're at right now?
Uh, yeah.
Sparkbrooks? Yeah. Teraz jesteśmy w Sparkbrooks i teraz akurat zrobiliśmy listę, co jest lepsze, co jest najgorsze. Także teraz akurat jakby my już to skończyliśmy, więc teraz, o, więc teraz akurat oglądamy, co się dzieje, także... Bro, Dakota's trying to rizz. She's putting, wait, show, wait, wait, show them. She's putting this on the window to, for everyone to actually like say,
Don't things I don't honestly.
what, what the hell?
Can someone please
<laughs> There's a car running to her. He stopped it, he stopped it. Did he stop it? <laughs> He saw it! He saw it, what the hell? He saw it. Oh yeah, there's another one. Okay, stop, stop, okay. Put, put it down. Yeah, there's some churches, um, pharmacies. Teraz jesteśmy w Acocks Green i teraz robimy listę jakby... Right. I teraz robimy listę, czy te miejsca, jakby ta lokalizacja jest dobra, czy jest y, dużo samochodów, czy jest jakby dużo restauracji na takie. Robiliśmy to w poprzedniej lokalizacji. Robiliśmy to w poprzedniej lokalizacji i zobaczymy teraz, jak to jest w Acocks Green. Noli. <laughs> Jakby te miejsce, ta lokalizacja jest super, jakby w moim, jakby jeśli chodzi o moją opinię, to jest po prostu super. Okej, <laughs> you're literally everywhere, I'm trying to talk here. Widzimy się pewnie w następnej lokalizacji, wysiądziemy i zaczniemy chodzić i zapytać ludzi o ich opinię na temat tej lokalizacji, co byliśmy w następnej lokalizacji.
Bună, guys! Suntem aici cu Sonia. Dar fața mea zici că e ud. Zici că am transpirat, dar nu e. E foarte glowing. Maria, say hi. Chantal. Guys. Și am ajuns aici unde sunt foarte multe case, dar e mai bine aici. So, nu uitați să dați un like, subscribe și un share.
Și un share.
Și pentru toți foștii lui Sonia.
You don't know?
You need to put this video, I swear.
I know.
Imaginați-vă dacă îl vedem pe Costi.
Bă, tai prostul că i-am zis să pună partea asta.
Călare pe un cal.
And yeah.
Like, subscribe and share.
And shut. And text me if you. I'm I'm single, guys. So text me if you want to text me.
I'm not gonna
I'm free. <laughs> No, guys, I'm taken.
I'm not.
Okay, bye, bye, bye.
Szczególnie witam was po dziesięciu piętnastu minutach. Więc jesteśmy w lokalizacji Shirley High Street. I teraz akurat patrzymy na, znowu na sklepy i znowu opisujemy, czy tu są dobre sklepy, czy, yy, czy są dobre drogi i jakieś inne. Także zaraz będziemy też wychodzić i będziemy pytać ludzi o ich opinię. And yet again. Out, finally! Teraz, teraz akurat wychodzimy, także super. Więc ogólnie teraz wyszliśmy z busa i teraz jakby idziemy. Where are we actually going? Cause um,
I don't even know.
yeah, no one knows where we're going. Jakby nie wiemy, gdzie idziemy, ale wiem, że idziemy gdzieś, także taki plus.
First survey that you should have been completing already is your high street survey into what shops are in the area. Your second survey that you will do is one that you haven't yet done, and that is your quality of life questionnaire. You will need to, not speaking of things, thank you. You will need
Więc ogólnie teraz będziemy podchodzić do ludzi i pytać ich o różne opinie, także zobaczymy, co tam nam odpowiedzą. Okej, are we starting right now? Let's go. Okay, okay, okay.
Are you free?
I am.
Uh, could we ask you some questions, please?
You can.
Um, are you like local around the area?
Yes.
Uh, do you want to ask any questions?
Uh, do you have any of the following services in your local area? Like, for example, doctor's nursery, dentist, primary school, secondary school, park, or...
Yeah.
Yes.
Yeah, they them. What, in the area?
Yeah. Um, what do you think about the crime levels in your area? Thank you.
That's all right, not a problem.
Yeah, we did the first person, let's go!
We need
Yes! Ogólnie story time z, pię- z przed, pon- przed ponad pięć minut. Ogólnie chcieliśmy zapytać takiego jakby fajnego chłopaka.
Don't about the cute guy.
Yes! Więc chcieliśmy zapytać takiego jakby fajnego chłopaka o jakby... On wygląda tak słodko, że jakby no jakby chcieliśmy go zapytać, ale no nie udało nam się i teraz on tam siedzi tam przy ławkach i chcieliśmy go zapytać, ale się nie udało, także teraz idziemy zapytać, ile mamy minut, bo nam powiedzieli, że mamy dwadzieścia minut na zrobienie tej całej ankiety i nie wiemy, ile mamy jeszcze czasu, także...
Jesteśmy w busie, ogólnie teraz ogólnie mieliśmy przez jakieś, nie wiem, dziesięć minut dowolną, jakby dowolną, mieliśmy opcję, żebyśmy poszli sobie do sklepu, tylko że ja mam pieniądze, tylko że one były u mnie w plecaku i zapomniałem je wziąć, także nie fajnie. Teraz idziemy do naszej kolejnej lokalizacji, czyli to będzie Catherine de Barnes. Nie wiem ogólnie, jak się nazywa ta na, te, te miasto, czy ta jakby, czy te miejsce. Ale ogólnie tam idziemy, zrobimy szybki przegląd i ogólnie zrobimy tą taką listę. I potem wracamy do domu, także widzimy się później. Więc ogólnie skończyliśmy naszą ostatnią tabelę, czyli ta tabela jest...
No i tutaj się kończy nasz film z powodu, że już nie nagrałem kolejnych klipów z powodu, że gdy już wróciliśmy do szkoły, to byliśmy w podwójnej klasie i robiliśmy geografię przez dwie godziny i ogólnie obmawialiśmy temat, co się stało w Birmingham, także to chyba tyle, nie miałem co wam za bardzo nagrywać. Dzięki bardzo za oglądanie, widzimy się w każdą sobotę i niedzielę o godzinie dwudziestej. Po inne social media, jeśli oczywiście chcecie sobie sprawdzić, to zapraszam was na linki w opisie. A my się widzimy w każdą sobotę i niedzielę na kanale, także pa, buziaki.